Siema, witam was bardzo serdecznie, tutaj Kaczorek i chciałbym wam dzisiaj zaprezentować tą serię, która jest... Będziemy sobie grali ją na 1.6.4. Wiem, że kilka serii zaczęła się niepowodzeniem, ale teraz zaczniemy tak ogarnięcie. Więc stworzymy sobie nowy świat o nazwie, nie wiem, damy sobie nazwę na przykład Sweet World. <laughs> Okej. Mam nowego skina. Jakby ktoś się pytał. Zaraz się nam wygeneruje świat i zaraz będziemy w podróży. Okej, więc nice. Niech nam się wszystko wyregeneruje. Okej. Okej, jak widzicie, mam całkiem nowego skina. Podesłał mi taki koleś jakiś na Counter Strike'u stronę, skąd można właśnie zrobić skina i właśnie sobie zrobiłem takiego ziomka, takiego Supermana jakby. Jak widać, mam koszulkę, sam go robiłem. Myślę, że mi wyszedł. No troszeczkę mi, ja tak nie wyglądam w realu, w sumie <laughs> nie mam takich zapuszczonych włosów. No, więc jest nice, ponieważ zrespiliśmy się w dżunglowym tym świecie i mamy bardzo dużo drewna. Więc jest dobrze. Dubzi. Dubzi. Mamy patyczaki. <laughs> Okej, mamy tego. Hopa. W sumie to dwa sobie zrobimy. O fuck. Lol. Lol, co ja robię? <laughs> Okej. Hopa. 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 I znowu to schrzaniłem. No pięknie, po prostu pięknie, po prostu mega. W dżungli raczej nie będziemy się osiadać, tylko dopiero w takich dalszych podróżach. Pozbieramy sobie to drewno, ponieważ będzie bardzo przydatne. Nie wiem, czy zaznaczę sobie waypointa, no, nieważne. Po prostu ja lubię funkcję waypointów, ponieważ <clears throat> można się fajnie pobawić, można z kolorami się pobawić itp. Itd. W ogóle fajne jest, fajne. Okej, więc idziemy sobie w tamtą stronę. Jeżeli chodzi o sprint parkoury, nagram coś z Meloncrafta.
No i fajny serwer, taki angielski. Więc raczej <laughs> nikt was nie zrozumie, lol, mucha mi na ekranie, muchy, ten. I słuchajcie. O, nice, nice. Słuchajcie, jeżeli chodzi o kamerkę, niedługo będzie. I będzie vlog. Ale już taki nie z pokoju, nie w pokoju TPTD, tylko normalnie na dworze vlog, taki, wiecie, taki konkretny vlog. Taki konkretny vlog, to sobie zbierzemy. Ała. Taki konkretny, już szósty raz chyba to powtarzam. Kontrakt, kon, Jezu, dobrze, wiecie, o co mi chodzi? No i pójdziemy razem do ubikacji, czy co? <laughs> What the fuck? Dobrze, więc zbieramy sobie cobblestone'a. I obiecuję wam, że na następnym odcinku będzie muzyka w tle, ponieważ dzisiaj tak <clears throat> bardziej tak. Dlaczego nie ma muzyki w tle? Ponieważ no po prostu, nie? No, nie chciało mi się wrzucać. Tak. No, po prostu nie chciało mi się wrzucać. O, i ten węgiel jest jeszcze. Pięknie. Tylko że nie ma tego. Nie ma tego. Tych. Jakby to powiedzieć. Nie mam zainstalowanych waypointów. I byśmy sobie tutaj kopalnię zaznaczyli, a teraz musimy wszystko ogarnąć tutaj. Pierwszy odcinek będzie taki jakby zdobywanie itemków, a nie, że przedtem osiedlanie się. I powiedzcie mi, czy usunąć tamte odcinki takie niepotrzebne, czy zostawić takie dla beki, czy takie właśnie dziecinne usunąć, czyli te pierwsze serie i usunąć z 30 filmów, czy zostawić, żebyście oglądali, jak się zaczęła moja kariera z YouTube. Możecie napisać. Bardzo ciekawi mnie wasza reakcja w komentarzach. Patrz, ma tu diaksy, ja nie mogę. Dobrze, przepalimy sobie to. Workbench, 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 gdzie on jest? A tutaj. Hopa. Dwa sobie zrobimy.
Tutaj sobie wszystko przepalimy. Jedzonko musimy potrzebować, więc tak, węgiel. Połowę zabierzemy. I żelaziu. Żelaziu, żelaziu. Żelaziu. Żelaziu, żelaziu, żelaziu. Żelaziu. <gasps> Jest! I ale fart. <laughs> What? Zrobimy sobie pierwszą naszą skrzyneczkę. Nie no, na razie tutaj się osiedlimy, tak wiecie, tak, żeby coś ogarnąć. Dobra, idziemy zbierać dalej, żebyśmy się nie zgubili, tak jak przedtem. Już chyba usunąłem tego. Okej, więcej żelaza. O, fajna kopalnia, fajna. O, głupi nietoperz, po co mi zawadzasz? Właśnie, miałem co sprawdzić, czy z nietoperzy coś... No nie. Myślałem, że coś z nietoperzy wlatuje, czy coś takiego. By było fajnie, jakieś itemy nowe, coś. No, by było fajnie. Jakieś itemy nowe. Itp. Itd. Tam jest światełko, więc tam tego. Zaraz. O! Ile tego węgla jest tutaj? Masakra. Będziemy mieć dużo levela. I to będzie w dwóch partach, wiecie? Tak. Dlaczego nie nagrywam lepszym programem niż Bandicam? Ponieważ po prostu miałem reset kompa i no nie działa mi. <laughs> Nie działa po prostu. Dlatego mi się zepsuł program do obrabiania i teraz będą takie filmy bez sensu troszeczkę, ale myślę, że wam takie... To jest taka nowość jakby, ponieważ wszystkie filmy, które wrzuciłem, to są z obróbką, a teraz taki film bez obróbki. Ciekawe, jak to wyjdzie, ciekawe. Pewnie ciekawie jakoś, nie no, to jest chyba drugi, ponieważ wtedy nie wiedziałem, że to istnieje, nieważne. Okej. Teraz musimy znaleźć, to jest właśnie wyjście. Okej, tutaj chyba przyszliśmy i tam, okej. Bardzo dużo węgla tutaj jest, wiecie? Więc nice, nice. Jak mówiłem, to jest... Ten pierwszy odcinek będzie taki zbieranie itemów, a później wyruszymy w podróż z pełnym EQ. No i zobaczymy, jak to będzie.
Co wpierw zrobimy z żelaza? Zrobimy kilof. Na razie miecza nie zrobimy, ponieważ strata żelaza. Później, jak będziemy mieć więcej tego żelaza, to może właśnie zrobimy to. Okej, już się widocznie przepaliło. Bierzemy, bierzemy. Achievement get. Yeah, fuck. Ale się cieszę. Żelazo, żelazo, żelazo. Żelazo, żelazo, żelazo. Jak ja lubię to śpiewać. Tak.